Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku na poboczu prezentujemy Wam parę newsów, a w nich nowe Porsche Cayman G T cztery, nowe sportowe B M W M, nowe elektryczne Renault Zoe. Zaczynamy! To tylko kwestia czasu. W końcu ktoś z Audi zdecyduje, by wskrzesić starą markę Horch i rozpocząć produkcję samochodów mierzących się pod względem luksusu z Mercedesem Maybachem. Póki co możemy jedynie zobaczyć wizualizację takiego modelu na bazie nowego Audi A osiem. Auto otrzymało nadwozie pomalowane w dwóch odcieniach, sportowy tylny zderzak, specjalne emblematy na słupkach C oraz delikatnie zmienione tylne światła. Pomysł nie jest całkowicie od czapy, gdyż Audi niedawno ogłosiło plany wprowadzenia nowego luksusowego i znacznie bardziej prestiżowego konkurenta. Auto byłoby zapewne napędzane jednostką Twin Turbo W dwanaście i konkurowałoby z Bentleyem Flying Spur oraz Mercedesem Maybachem S. Zeszłej jesieni Renault ogłosiło chęć wprowadzenia hybrydowych wariantów modeli Captur, Clio oraz Megane. Dziś możemy zaprezentować Wam zdjęcia jeżdżącego zakamuflowanego prototypu Megane Plug-in Hybrid. Rzecz jasna, auto posiada identyczną stylistykę i z zewnątrz praktycznie nie różni się od swojej spalinowej wersji. Jedyne co przykuwa uwagę to dodatkowa klapka skrywająca port do ładowania, znajdująca się po lewej stronie samochodu na błotniku. Zmiany będą bardzo ograniczone, a samochód otrzyma najprawdopodobniej nowy pakiet stylistyczny. Auto zadebiutuje na targach we Frankfurcie, a przejechać będzie mogło na baterii jedynie czterdzieści osiem kilometrów. B B R to firma tuningowa, która zajęła się jednostką dwa zero Skyactiv G z Mazdy M X pięć. Do czego doprowadziła? Dzięki przeanalizowaniu konstrukcji udało się stworzyć dwa pakiety tuningowe, które zwiększają moc o czterdzieści koni bez użycia turbosprężarki. Pierwszy z nich o nazwie Super dwieście dorzuca dodatkowe osiemnaście koni oraz czternaście niutonometrów momentu obrotowego. Składa się on z nowego układu dolotu zimnego powietrza oraz zmodyfikowanego kolektora wydechowego oraz nowego oprogramowania silnika. Druga opcja pozwala na wyciśnięcie z tego silnika ponad dwieście dwadzieścia koni. B B R zmieniło tu znacznie więcej elementów, od wałka rozrządu przez nowe sprężyny, po nowy układ wydechowy z kolektorem i centralnie umiejscowioną końcówką wydechu. Na rynku zadebiutował Alpine A sto dziesięć S, czyli jeszcze szybsza i skuteczniejsza wersja tego samochodu. Co się zmieniło? Przede wszystkim zastosowano z przodu sztywniejszy o pięćdziesiąt procent stabilizator, a z tyłu aż o sto procent. Dorzucono jeszcze nowe amortyzatory o innej charakterystyce pracy. W efekcie samochód jest niżej zawieszony. Kierowca ma do dyspozycji skuteczny zestaw hamulców Brembo. W silniku w kwestii mocy dorzucono dodatkowe czterdzieści koni. Przyspieszenie do setki spadło do czterech i czterech dziesiątych sekundy, a pełny moment obrotowy jest dostępny przez tysiąc czterysta obrotów więcej. Moc trafia na tylną oś za pośrednictwem przekładni E D C. B M W ma w planach pójście śladami Mercedesa w kwestii wyczynowych A M G. Zostanie najprawdopodobniej wprowadzony niezależny model M, który nie będzie miał typowego odpowiednika, dokładnie tak jak zadziało się w przypadku modelu Mercedes A M G G T cztery. Mercedes ma znacznie bogatszą tradycję przygotowywania sportowych limitowanych modeli. Bawarczycy podkreślają, że w przypadku nowego modelu trzeba liczyć się z zaprojektowaniem elektrycznego samochodu.
Renault pokazało nową wersję elektrycznego miejskiego samochodu o nazwie Zoe. Ma zmierzyć się z powiększającą się konkurencją w rodzaju Peugeot i dwieście osiem oraz elektrycznego Opla Corsa. Nowe Renault oznaczone jako Z E pięćdziesiąt będzie dysponować baterią umieszczoną w podłodze o pojemności pięćdziesięciu dwóch kilowatogodzin, co pozwoli na przejechanie trzystu dziewięćdziesięciu kilometrów według W L T P. Jest to o dwadzieścia procent większy zasięg niż oferowany przez poprzednika. Auto będzie można ładować również szybkimi ładowarkami pięćdziesiąt kilowatów. Przy wykorzystaniu najszybszej ładowarki w pół godziny uzyskamy zasięg około stu czterdziestu pięciu kilometrów. Do wykorzystania będzie silnik o mocy stu trzydziestu sześciu koni i momencie obrotowym dwustu czterdziestu pięciu niutonometrów. Samochód ma przyspieszać do setki w czasie poniżej dziesięciu sekund, a prędkość maksymalna wynosić będzie sto czterdzieści kilometrów na godzinę. Pojawi się też nowy system odzyskiwania energii. W kwestii stylistyki Zoe z zewnątrz przeszło po prostu lifting, podczas którego powiększono światła i dodano w standardzie oświetlenie L E D. Wnętrze przypomina teraz nowe Clio, ogólnie na plus. Porsche zaprezentowało dwie nowości, a mianowicie model siedemset osiemnaście Spyder oraz siedemset osiemnaście Cayman G T cztery. Sercem obu modeli jest nowa czterolitrowa jednostka B sześć oferująca czterysta dwadzieścia koni mechanicznych oraz czterysta dwadzieścia niutonometrów momentu obrotowego. Ma sporo wspólnego z silnikiem dziewięćset jedenaście G T trzy, aczkolwiek wprowadzono tu szereg modyfikacji. Sprint do setki zajmuje cztery i cztery dziesiąte sekundy, a prędkość maksymalna to trzysta jeden kilometrów na godzinę w wariancie bez dachu oraz trzysta cztery kilometry na godzinę w G T cztery. Moc przekazywana jest naturalnie na tylne koła za pośrednictwem sześciobiegowej manualnej przekładni. P D K nie będzie oferowane. Silnik posiada dodatkowo system odcinający cylindry oraz maksymalnie zwiększający wydajność wtrysku, tak by pomimo wysokoobrotowego charakteru unormować zużycie paliwa. Spyder i G T cztery otrzymał również przebudowane nadwozie oraz aerodynamikę. Z przodu znajdziemy pod zderzakiem sportową dokładkę, z tyłu dyfuzor oraz specjalne skrzydło w G T cztery, które zwiększa siłę docisku o pięćdziesiąt procent. Zmodyfikowano również zawieszenie i obniżono o trzydzieści milimetrów. Pojawił się też system pasm. Jak wam Pojawił się też system pasm. Jak wam się podoba nowy Cayman? Kia oficjalnie zaprezentowała model, który ma podbić serca klientów w wielu krajach oraz na kilku kontynentach. Oto Kia Seltos. Samochód kierowany jest na rynek indyjski, chiński oraz wiele innych. Wizualnie odcina się od aktualnie oferowanych modeli. Posiada nietypowo ostro stylizowany front, bardzo podobny do Skody Kodiaq. Linia boczna została również narysowana zupełnie odmiennie do Sportage czy Ceeda. Całość prezentuje się jednak zgrabnie. Wymiarami Kia Seltos plasuje się w okolicach Hyundai'a Kona, czyli na pograniczu segmentu B i C. W gamie jednostek napędowych znajdziemy konstrukcję jeden sześć T G D I sto siedemdziesiąt siedem koni, wolnosącego dwulitrowca sto pięćdziesiąt koni oraz diesla jeden sześć C R D I z rodziny U trzy o mocy stu trzydziestu sześciu koni. Kolejna nowość to przedziwny wynalazek francuskiej marki, czyli Renault Triber. Samochód ten powstał na bazie modelu Kwid, który oferowany jest w Indiach. Model ten mierzy zaledwie trzy przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć metra długości i oferuje siedmioosobowe wnętrze. Dodatkowo ma ponad osiemnastocentymetrowy prześwit. Stworzono go z myślą o rynku indyjskim, gdzie jest duże zapotrzebowanie na małe rodzinne samochody dobrze sprawujące się na bezdrożach. Sercem Renault Triber jest mała siedemdziesięciodwukonna wolnosąca jednostka o pojemności jednego litra i oferująca dziewięćdziesiąt sześć niutonometrów momentu obrotowego. Moc trafi na przednie koła za pośrednictwem manualnej lub opcjonalnej automatycznej przekładni.
Czterodrzwiowe coupé ujrzało światło dzienne już oficjalnie, to znaczy B M W pokazało produkcyjny model nowej ósemki Gran Coupé. To następca dawnej szóstki G C. Decyzja o zmianie numeracji budzi wiele emocji, ale prezencji ósemce odmówić nie można. Z przodu wita nas masywny front z wąskimi lampami oraz szeroką atrapą chłodnicy. Doskonale komponuje się tutaj elegancka linia boczna. Tył nie uległ wielkiej transformacji i zachował swój styl. Wnętrze też nie zostało zmodyfikowane, zatem przesiadając się z coupé poczujecie się tu zupełnie jak w domu. B M W Gran Coupé jest o dwieście dwadzieścia osiem milimetrów dłuższe, trzydzieści i pół milimetra szersze oraz pięćdziesiąt sześć milimetrów wyższe od wariantu coupé. Rozstaw osi zyskał ponad dwieście milimetrów, aby zapewnić znaczną ilość miejsca pasażerom tylnej kanapy. Wyposażenie oraz gama silnikowa będzie identyczna jak w dwóch pozostałych wariantach. Kolejna nowość. Peugeot zaprezentowało model dwa tysiące osiem, czyli wyczekiwaną drugą generację crossovera segmentu B. Pod względem stylistyki przy projektowaniu dwa tysiące osiem obrano taką samą drogę, co w przypadku nowego pięćset osiem. Z przodu widzimy masywny front świetnie komponujący się ze światłami L E D oraz trapezoidalną atrapą chłodnicy. Linia boczna z charakterystycznie poprowadzonymi szybami mocno przywodzi na myśl nową Toyotę rav cztery. Wnętrze nowego dwa tysiące osiem jest niemalże identyczne do tego, który spotkać można w nowej dwieście osiem. Znajdziemy tam cyfrowe zegary z iCockpit w budce zlokalizowanej nad kierownicą. Nowy model jest znacznie większy od poprzednika, co przekłada się na ilość miejsca w kabinie. Bagażnik aż czterysta trzydzieści siedem litrów, dodatkowo powiększany dzięki składanej kanapie. Do tego bogate wyposażenie oraz szeroka oferta silników benzynowych i wysokoprężnych. Nie zabraknie też elektrycznego wariantu E dwa tysiące osiem z baterią pięćdziesiąt kilowatogodzin i zasięgiem wynoszącym około trzysta dwadzieścia kilometrów według normy W L T P. To koniec na dzisiaj. Mamy nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia następnym razem.